Cześć, tu Magda z Wnętrza Zewnętrza. Tym razem zajrzymy razem do stumetrowego domu, którego właściciele kochają kolory, o czym przekonali się podczas urządzania wnętrz. Jeszcze na etapie remontu, wybierając drzwi czy okna, stawiali na bardziej uniwersalne, tak zwane bezpieczne barwy, ale już wybierając zabudowę meblową czy drzwi wewnętrzne, dali się ponieść kolorowym pomysłom. Jak wyszło? Zaraz zobaczycie.
Cześć! Jestem Zuza i w naszym kolorowym domu mieszkam z moim mężem Michałem, synem Ludwikiem i berneńskim psem pasterskim. Budując nasz dom, dopiero odkryliśmy, jak wielką frajdę można mieć z urządzania wnętrz i dlatego w każdym pomieszczeniu w naszym domu widać zabawę formą, kolorem i różnymi motywami. Nie wszystko jest jeszcze skończone. Budowanie i urządzanie domu to naprawdę długi proces, którego nie trzeba brać tak całkiem na poważnie i spinać się, by wszystko było na teraz, zaraz, już. Mam nadzieję, że nasze kolorowe wnętrza zainspirują choć niektórych z Was do odważenia się i do zabawy formą i kolorem.
Zaczynamy jak zwykle przy wejściu i tu po prawej te szerokie drzwi to wejście do kotłowni. Z drugiej strony natomiast mamy miejsce, by odłożyć klucze. Zobaczcie, że leżą na półeczce na ramki, ale ona jest na tyle szeroka, że spokojnie może służyć również do przechowywania innych przedmiotów, na przykład zapachów do domu. Z tej strony są dwa wieszaki. Jeden taki w formie gałęzi na torby, łyżkę do butów, natomiast ten drugi na ubrania ma również ławkę oraz półki na buty. Tymczasem z drugiej strony na ścianie mamy małe dekoracyjne lusterka, które mogą również pełnić funkcję wieszaków. Są odsunięte od ściany i tu za nimi można wygodnie odwiesić wieszak. Jak przyjdziemy z garniturem z pralni, nie musimy się zastanawiać, co z nim zrobić, tylko możemy wygodnie go tu zahaczyć. Oczywiście to nie jest takie podstawowe zastosowanie, ale to fajne, gdy rzeczy w domu mogą pełnić różne funkcje. Wejście znajduje się na środku ściany zewnętrznej, przez co tak naprawdę dzieli dom na dwie połowy. Tej za mną znajduje się korytarz z wejściami do poszczególnych pomieszczeń, który pełni jedynie funkcję komunikacyjną. Nie ma tu żadnych mebli. A mimo to nie jest tu pusto. Atmosferę tego miejsca tworzą kolorowe drzwi. Zobaczcie, jak świetne wrażenie robią. I tutaj mamy toaletę, dalej pokój dla gości, który zmienia swoją funkcję obecnie i będzie pokojem dziecięcym. Tutaj jest łazienka, dalej sypialnia, pokój dziecięcy i na końcu pralnia. W drugiej połowie domu większość stanowi otwarta przestrzeń salonu z kuchnią.
W salonie stoi szara sofa, to taka sofa z szezlongiem albo narożnik, różnie nazywana, i do niej jest też podnóżek, który jest tu dostawiony i razem mamy taki duży zestaw wypoczynkowy. W przyszłości prawdopodobnie sofa stanie tutaj bliżej, tak by za nią przy ścianie mógł stanąć jeszcze jakiś mebel, na przykład witrynka. Natomiast w tym momencie to by się nie sprawdziło, ponieważ tu na środku przeważnie jest rozłożona mata do zabawy dla dziecka, a ponieważ zaraz w domu pojawi się również drugi maluszek, to z pewnością ten stan jeszcze chwilę potrwa. Na ścianie za sofą wisi duży kolaż autorstwa Moniki Delik. Ten format świetnie się sprawdza we wnętrzach, nawet na dużej ścianie dobrze się prezentuje. W przypadku małych obrazków przeważnie proporcje są trochę zaburzone. I nie jest to zaskakujące, że autorka akurat tej pracy zdecydowała się na tak dobrze dobrany do wnętrz rozmiar, ponieważ sama jest też projektantką wnętrz. Ten fotel to klasyk Ikei, ma ponad dwadzieścia lat i jest to model Lunna, który został ostatnio na nowo wprowadzony do sklepów, tylko już pod inną nazwą. Często pokazuję Wam w filmach listwy maskujące przy zasłonach, a tym razem chciałabym Wam pokazać, że taka listwa niekoniecznie jest niezbędna, bo tutaj mamy odpowiednio nisko zaczepione na materiale żabki, tak by zasłona dochodziła do sufitu i zasłaniała szynę i również wygląda to bardzo estetycznie. Początkowo kuchnia miała być w takim zgaszonym kolorze ciemnego błękitu, trochę jak za mną na ścianie. Jednak po wizycie u stolarza i zobaczeniu próbek na żywo zapadła decyzja, że będzie znacznie bardziej intensywny odcień niebieskiego. I od tego zaczęła się cała przygoda z kolorami w domu. W domu nie ma spiżarni, dlatego pierwsza szafka w kuchni została przeznaczona na spiżarkę. I znajduje się tutaj, zobaczcie, że jest to cały słupek, głęboki, więc też naprawdę pojemny. Mamy tu dużo szuflad, a jeszcze na dole pokażę Wam taką ciekawostkę. W szufladzie znajdują się pojemniki loft, które Wam już pokazywałam w mieszkaniu malarza, tylko tam miały białą obwódkę. Tutaj są czarne i sprawdzają się równie dobrze. Również znajdują się w szufladzie. Fajne jest to, że patrząc z góry od razu widzimy, co jest w środku. Dalej mamy lodówkę, szuflady, na górze szafki z półkami na szklanki i kubki, a tu na dole jest szafka narożna, jedna z dwóch. Druga znajduje się tutaj i obie są typu nerka, tylko w tej znajdują się garnki i patelnie, natomiast w tamtej są naczynia żaroodporne i miski. Wybierając baterię i przewidując dla niej miejsce, powinniśmy uwzględnić to, że bateria jest ruchoma. I odkręcając wodę, ten element zmienia swoje położenie i zajmuje trochę więcej miejsca. Dlatego w tym miejscu przy parapecie zrobiła się kolizja Przy odkręcaniu wody trzeba było wyprofilować trochę parapet, który na szczęście, tak samo jak blat, jest drewniany, więc nie było z tym problemu. Dzięki temu teraz kolizji już nie ma. Pod zlewem jest szuflada na kosze, obok zlewu zmywarka, a pomiędzy zmieściła się jeszcze wąska szuflada cargo na piętnaście centymetrów, której początkowo nie było w projekcie, bo początkowe wymiary przewidywały troszkę mniejszą kuchnię i dopiero po wybudowaniu okazało się, że zabudowa może być odrobinkę większa. Szuflady cargo, tylko znacznie szersze, są również po obu stronach piekarnika. Natomiast nad piekarnikiem jest płyta grzewcza, która jest znacznie szersza niż standardowa sześćdziesiątka. Również są na niej cztery pola grzewcze, które jednak mogą być znacznie większe i korzystając z dużych garnków i patelni możemy po prostu mieć większą swobodę działania. Dlatego, jeżeli macie na to miejsce, warto rozważyć taki niestandardowy rozmiar. W kuchni, w bloku, gdzie liczy się każdy centymetr, raczej nie będzie na to miejsca, ale gdy budujecie dom, warto mieć na uwadze takie rozwiązanie. I tu na końcu mamy jeszcze bardzo szerokie szuflady, górna na sztućce i niższe na naczynia. Prawdopodobnie w przyszłości przy okapie pojawią się też otwarte półki na książki kucharskie, jednak póki co, póki nie brakuje na blacie miejsca do gotowania, to fajnie, gdy rzeczy stoją na wierzchu, bo dzięki nim kuchnia zyskuje takiego domowego charakteru.
Jak najlepiej wykorzystać każdą przestrzeń w naszej kuchni. Dlatego jak pojawił się taki pomysł, by z tej strony zrobić szafkę, to stwierdziliśmy, że wykorzystamy ją na barek. Jednak rzeczywistość okazała się trochę inna i nasz syn zagospodarował sobie sam tą szafkę i aktualnie pełni ona funkcję schowka na ciastolinę, plastelinę i inne narzędzia plastyczne.
W sypialni od razu przykuwają wzrok geometryczne kształty wymalowane na ścianie oraz korek, który nie przypomina tego, który znamy ze szkolnych tablic ogłoszeniowych, gdyż nie jest gładki, bo ma delikatny wzorek, który budzi we mnie skojarzenia z fornirem czeczotowym. Łóżko wcześniej było białe i miało prosty zagłówek. Zostało jednak przemalowane na czarno, a do zagłówka zostały przyklejone panele tapicerowane. Na tej ścianie pojawiła się duża zabudowa z otwartymi półkami i szafami na ubrania. I zobaczcie, jak są zagospodarowane w środku. Mamy tu zarówno półki, wieszaki, jak i szuflady. I zwróćcie uwagę, że szuflady są na dwie różne szerokości. Do tych szerszych musimy otworzyć dwa fronty, by się do nich dostać. Natomiast by otworzyć tę szufladę, wystarczy otworzyć jeden front, więc jest to znacznie szybsze, czasem wygodniejsze. Więc warto wziąć to pod uwagę przy planowaniu swojej zabudowy, zwłaszcza tam, gdzie jest trochę mniej miejsca.
W pokoju syna jest szara lamperia, wzbogacona dodatkowo o kolorowe trójkąty. Jeżeli chcielibyście zrobić podobną dekorację u siebie, nie musicie kupować dużych puszek farby, bo zużyjecie jej tylko trochę i co zrobicie z resztą? Szkoda, żeby się zmarnowała. Dlatego lepiej sięgnąć po testery. Różne marki oferują różnego rodzaju próbki, czasem w takich foliowych opakowaniach, czasem w malutkich puszeczkach i one fantastycznie się nadają właśnie do takich kolorowych eksperymentów, malowania kształtów, wzorów. Zdecydowanie takie mniejsze opakowania wystarczą. I ekologiczniej, i oszczędniej, same plusy.
Urządzając nasz dom, w głównej mierze bazowaliśmy na meblach, które są z nami już od bardzo dawna. I tak na przykład, urządzając pokój Ludwika, wykorzystaliśmy komodę, która pochodzi jeszcze z mojego nastoletniego pokoju i w której zmieniliśmy tylko i wyłącznie uchwyty, które pasują bardziej do pokoju trzylatka.
Te meble również przywędrowały z poprzedniego mieszkania i zyskały tutaj drugie życie. Świetnie się sprawdzają w pokoju małego dziecka, ponieważ wyeksponowane zabawki są łatwo dostępne, a blat jest na takiej wysokości, że idealnie nadaje się do zabawy na stojąco. W łazience są trzy rodzaje płytek. Na podłodze drewnopodobne, kolorem przypominające panele z pozostałych pomieszczeń. Tu nad wanną na ścianie duże białe prostokąty, a pod prysznicem i na ścianie nad umywalką małe zielone prostokąciki ułożone w jodełkę. By wąż od słuchawki prysznicowej nie wisiał przy wannie, można go ukryć tak jak tutaj. Na forum wnętrzarskim spotkałam się z tym rozwiązaniem i dużo osób bardzo sobie chwaliło. Tutaj też się sprawdzam, a łazienka ma już dwa lata. Natomiast spotkałam się też z komentarzami, że u niektórych woda spływała tędy i gromadziła się pod wanną, co nie miało szczęśliwego zakończenia. Nie wiem jednak, od czego to zależy, że przeważnie jest dobrze, a czasem jednak nie. Jeżeli macie doświadczenia z takim rozwiązaniem, to dajcie znać, bo naprawdę chciałabym rozwiązać tę zagadkę. Choć w toalecie również są żółte akcenty w postaci drzwi czy akcesoriów, to jednak panuje tu zupełnie inna kolorystyka niż w łazience. Zamiast zielonych płytek mamy niebieskie, a dodatkowo zabudowa również jest w tym kolorze. Ogród jest dopiero na początku swojej drogi rozwojowej, ale już pojawiły się tutaj grządki na warzywa. Już sezon się kończy, ale jeszcze możemy nacieszyć się widokiem pięknych pomidorów.
Na końcu działki znajduje się przydomowa oczyszczalnia ścieków i to właśnie z tego powodu znajdują się tu te dwa słupki. Dookoła nich można posadzić różne rośliny, niekoniecznie drzewa, ale krzewy, trawy, takie ze słabym systemem korzeniowym jak najbardziej i w ogóle wtedy tych słupków nie będzie widać. A co ważne, przydomową oczyszczalnię ścieków oczyszcza się tak raz w roku, co kosztuje około sto do dwustu złotych i tyle. Znacznie wygodniejsze niż opróżnianie szamba. Budowa tego domu ruszyła w dwa tysiące dwudziestym roku i trwała rok. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym dom został już zamieszkały. Koszty budowy i wykończenia do tej pory nie przekroczyły czterystu tysięcy złotych. Sama budowa, stan surowy zamknięty, kosztował około sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, więc jak widzicie, wykończenie wnętrza tak naprawdę okazało się kosztować więcej. Wszystkim poszukującym wnętrzarskich inspiracji serdecznie polecam nasz album Polskie Wnętrza, który jest pełny świetnych pomysłów z różnych mieszkań i domów. A teraz już się z Wami żegnam. Czekam na Wasze łapki w górę, komentarze. Zachęcam do subskrybowania kanału, na którym znajdziecie mnóstwo wnętrzarskich filmów, ponad dwieście materiałów, z czego ponad sto home tourów, więc zostańcie z nami na dłużej. Do zobaczenia. Pa, pa.